Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jestem w Świdnicy i ruszam na zwiedzanie tego przepięknego miasta na Dolnym Śląsku. Przed nami około piętnaście szalenie ciekawych atrakcji w Świdnicy, także zostańcie ze mną, zapraszam. Świdnica to miasto położone w województwie dolnośląskim na Przedgórzu Sudeckim nad rzeką Bystrzycą. Pierwsze wzmianki o Świdnicy pojawiają się już w tysiąc dwieście sześćdziesiątym siódmym roku, co czyni Świdnicę jednym z najstarszych miast w rejonie Dolnego Śląska. Podczas pobytu w Świdnicy będziecie mieli okazję zobaczyć wiele szalenie ciekawych atrakcji oraz dzieł architektonicznych, w tym zabytki, które wpisane są na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Zwiedzanie Świdnicy polecam Wam rozpocząć od Parku Centralnego. Park ten jest największym parkiem w Świdnicy, a jego początki sięgają tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Park Centralny znajduje się w obrębie ulicy Pionierów, Śląskiej Lipowej oraz Placu Ludowego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku park ten został poddany gruntownej rewitalizacji i obecnie jest jednym z najchętniej odwiedzanych parków w Świdnicy. Na obszarze dziewięciu hektarów czekają na Was tutaj urokliwe ścieżki, odnowione kładki i mosty oraz podświetlane fontanny. W Parku Centralnym w Świdnicy znajduje się rzeźba przedstawiająca kowala Wielanda, mitycznego kowala z germańskiej mitologii, oraz mural przedstawiający walczących bokserów. Spacerując po Parku Centralnym natkniecie się również na pomnik Zdzisława Chlebickiego, który ustawiony jest tuż obok Świdnickiego Rozarium. Zdzisław Chlebicki był orędownikiem rewitalizacji świdnickich parków oraz promotorem zazieleniania Świdnicy. Niewielki pomnik upamiętniający Zdzisława Chlebickiego można oglądać przy ogrodzie różanym w Parku Centralnym. Miejsce to warto odwiedzić w lecie, aby móc podziwiać rosnące tutaj ogromne ilości przepięknych róż. Kolejnym ciekawym miejscem w Świdnicy, które polecam Wam odwiedzić, jest Zalew Witoszówka. Zalew Witoszówka to ulubione miejsce spacerowiczów, rowerzystów oraz wszystkich, którzy chcą odpocząć od miejskiego zgiełku. Zalew Witoszówka to niewielki akwen wodny położony na obrzeżach Świdnicy, na którym funkcjonuje bosmanat, w którym można wypożyczyć kajaki, rowery wodne, na których możecie popływać na spokojnej tafli wody. Na Zalewie Witoszówka Możecie wejść na dwa długie pomosty spacerowe, z których zobaczycie pływającą na środku zbiornika fontannę wodną. Po zwiedzaniu zalewu Witoszówka wracamy z powrotem w stronę Parku Centralnego i wchodzimy do parku imienia Jana Kasprowicza. Podczas spaceru przez park imienia Jana Kasprowicza natkniecie się na liczne, ciekawe rzeźby artystyczne. Wśród nich znajduje się rzeźba żyrafy wykonana w części z drewna i w części z metalowych elementów, rzeźba przedstawiająca czarnego kota z niebieskimi oczami oraz inne ciekawe rzeźby, które pobudzą waszą wyobraźnię. Po zwiedzaniu parku imienia Jana Kasprowicza warto udać się na ulicę Nauczycielską, gdzie czeka na was dziewiętnastowieczna wieża ciśnień. Obiekt ten został wzniesiony w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, w czasach, gdy w Europie wznoszone były pierwsze tego typu budowle. Wieża ciśnień na ulicy Nauczycielskiej zbudowana jest z czerwonej cegły i betonu na planie ośmioboku. Bryłę wieży urozmaicają rzeźbione konsole, smukłe okna okrążające całą wieżę oraz bogato zdobione fryzy i gzymsy. Po zwiedzaniu wieży ciśnień ruszamy już do centrum Świdnicy i wchodzimy na teren świdnickiego rynku. Świdnicki rynek kryje w sobie wiele ciekawych atrakcji, które na pewno Was zachwycą. Zwiedzanie świdnickiego rynku polecamy Wam rozpocząć od Katedry Świdnickiej. Katedra Świdnicka lub inaczej Katedra Świętego Stanisława Biskupa i Świętego Wacława Męczennika to obowiązkowy punkt do zwiedzania w Świdnicy. Katedra w Świdnicy to zabytkowa czternastowieczna świątynia, która została ufundowana przez księcia świdnickiego Bolka drugiego Małego. Katedra należy do najważniejszych budowli sakralnych Dolnego Śląska i charakteryzuje się wybitnymi walorami architektonicznymi. Cały wystrój i zdobienia wykonane zostały przez śląskich artystów i można tu podziwiać dzieła snycerza Johanna Riedla, rzeźbiarza Georga Leonarda Webera czy malarza Johanna Georga Engelsa. Podczas zwiedzania katedry w Świdnicy będziecie mieli okazję podziwiać liczne, przepiękne, zdobione ołtarze. Nie zabraknie tu też obrazów sakralnych czy bogato wyposażonych naw. Największą atrakcją historyczną, którą znajdziecie w katedrze w Świdnicy, jest murowana kaplica Matki Bożej Świdnickiej. Wewnątrz kaplicy czeka na Was średniowieczny obraz Matki Bożej Świdnickiej zwany Domino in Sole. Obraz ten umieszczony został w katedrze w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym przez jezuitów. Po zwiedzaniu katedry w Świdnicy ruszamy na kolejny obowiązkowy punkt do zwiedzania, czyli na Świdnicki Rynek. Rynek w Świdnicy to drugi zaraz po rynku wrocławskim najcenniejszy i najpiękniejszy rynek na Dolnym Śląsku. Spacerując po rynku świdnickim będziecie otoczeni przez odremontowane kolorowe kamienice, piękne fontanny oraz liczne sklepiki i kawiarnie. To właśnie na rynku w Świdnicy można poczuć prawdziwą atmosferę tego kameralnego miasta. Warto wybrać się na spacer na świdnicki rynek, zwłaszcza że naprawdę niedaleko mu do słynnego rynku we Wrocławiu.
Będąc na świdnickim rynku, koniecznie wybierzcie się na zwiedzanie wieży ratuszowej. Wieża ratuszowa służy dzisiaj mieszkańcom miasta jako świetny punkt widokowy, z którego można podziwiać piękną panoramę Świdnicy oraz okolicznych gór. Nowy budynek wieży ratuszowej wznosi się na wysokość pięćdziesięciu ośmiu metrów i posiada dziesięć kondygnacji. Na szczyt wieży można dostać się za pomocą dwóch wind, a dotarcie na górny taras widokowy będzie wymagało pokonania dodatkowo kilkunastu schodów. Warto jednak wejść na sam szczyt wieży widokowej, by móc podziwiać przepiękne widoki i naprawdę piękną panoramę Świdnicy. Po zwiedzaniu wieży ratuszowej koniecznie wybierzcie się na spacer dookoła świdnickiego rynku. Będąc na rynku w Świdnicy natkniecie się na pewno na ławeczkę, na której przysiadła rzeźba Marii Kunic. Rzeźba ta przedstawia postać astronomki, która żyła w siedemnastym wieku i większość swojego czasu spędziła właśnie w Świdnicy. Na ławeczce obok Marii Kunic jest wystarczająco wolnego miejsca, abyście mogli przysiąść obok sławnej astronomki i zrobić sobie z nią pamiątkową fotkę. Kolejnym obowiązkowym punktem zwiedzania Świdnicy jest Muzeum Dawnego Kupiectwa. Muzeum Dawnego Kupiectwa znajduje się na świdnickim rynku i zorganizowane jest w budynku Ratusza Miejskiego. Muzeum Dawnego Kupiectwa istnieje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku i od tamtego czasu zgromadziło liczne zabytki historyczne dotyczące kupiectwa na terenie Śląska. W muzeum tym możecie zwiedzić aż cztery działy tematyczne. Odwiedzicie tu dział historii Świdnicy, dział dawnego kupiectwa, dział metrologiczny oraz dział naukowo-oświatowy. Po zwiedzaniu Muzeum Dawnego Kupiectwa dla osób, które uwielbiają słodycze, mamy bardzo ciekawą propozycję, czyli odwiedziny w sklepie firmowym fabryki czekolady Śnieżka. Podczas zwiedzania jednej z ekspozycji w Muzeum Dawnego Kupiectwa dowiecie się właśnie co nieco na temat tej fabryki, a po zwiedzaniu muzeum na świdnickim rynku będziecie mogli zakupić słodycze produkowane właśnie w tej fabryce. Będąc na rynku w Świdnicy czeka Was zwiedzanie wielu ciekawych atrakcji architektonicznych. Pierwszą taką atrakcją, która od razu rzuca się w oczy po wejściu na świdnicki rynek, jest kolumna Świętej Trójcy. Kolumna ta została ufundowana przez starostę świdnickiego Joachima von Sinzendorfa i została wykonana z czerwonego piaskowca, do którego dodano następnie rzeźbę przedstawiającą Trójcę Świętą. Kolumna powstała w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i wyszła spod ręki nieznanego rzeźbiarza. Podczas zwiedzania rynku w Świdnicy natkniecie się na aż dwie fontanny. Pierwsza fontanna z Neptunem oraz druga fontanna z Atlasem. Fontanna z Neptunem pochodzi z tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku i została zbudowana na miejscu starszej szesnastowiecznej fontanny. Na środku basenu fontanny wznosi się piedestał, na którym ustawiona jest postać boga Neptuna dzierżącego w rękach mityczny trójząb. Po zwiedzaniu fontanny Neptuna koniecznie odwiedźcie pomnik o wdzięcznej nazwie Dziki Świdnickie. Dziki Świdnickie to jedna z najczęściej odwiedzanych rzeźb w mieście, i przedstawia ona dorosłego dzika o wysokości około jednego metra w otoczeniu radośnie bawiących się małych warchlaków. Skąd w ogóle pomysł na taki pomnik? Otóż w herbie Świdnicy znajduje się dzik i stąd właśnie pomysł twórców pomnika rzeźbiarza Grzegorza Łagowskiego i pomysłodawcy Aleksandra Mazija na stworzenie właśnie takiego dzieła sztuki. Nieopodal dzików świdnickich znajduje się pub Bunkier, który został zaaranżowany w zabytkowej kaponierze staromiejskiej bramy kapturowej. Jest to jedna z niewielu pozostałości po osiemnastowiecznej twierdzy fryderycjańskiej. Na ścianach przy pubie Bunkier możecie zobaczyć malunki dawnych władców Świdnicy oraz odsłonięty fragment murów z oknami strzelniczymi służącymi do obrony suchej fosy miejskiej. Obok pubu Bunkier znajdziecie też dąb pamięci kapitana Tadeusza Macieja Hołacińskiego, który zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Charkowie. Jest to jeden z trzech dębów pamięci zasadzony na terenie miasta Świdnica. Największą atrakcją w mieście Świdnica jest Kościół Pokoju imienia Świętej Trójcy. Kościół Pokoju znajduje się przy ulicy Kościelnej w Świdnicy i jest to jedna z największych drewnianych świątyń barokowych w Europie, która wpisana jest obecnie na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miejsce to jest pełne niesamowitej historii, jak i niezwykłej architektury, która z pewnością zachwyci nawet najbardziej wybrednych turystów. Kościół Pokoju w Świdnicy jest jednym z trzech takich kościołów, które powstały na terenie Polski. Z zewnątrz Kościół Pokoju wygląda bardzo niepozornie, jednak po wejściu do środka potrafi zaszokować ilością bogatych zdobień i kunsztem jego wykonania. Budynek Kościoła Pokoju w Świdnicy ma około czterdzieści cztery metrów długości i trzydzieści metrów szerokości i potrafi pomieścić siedem i pół tysiąca wiernych. Podczas zwiedzania wnętrza Kościoła Pokoju będziecie mieli okazję podziwiać liczne ozdoby w postaci ornamentów roślinnych, odwzorowania śląskich herbów oraz obrazy z życia szlachty i sceny biblijne. Na szczególne wyróżnienie zasługują znajdujące się w Kościele Pokoju organy o wyjątkowo pięknym dźwięku. Wokół Kościoła Pokoju możecie też przejść się przez zabytkowy cmentarz z siedemnastego wieku, na którym znajdują się liczne nagrobki w języku niemieckim. Na cmentarzu wokół Kościoła Pokoju odnajdziecie mnóstwo pięknie wykonanych, wyrzeźbionych w kamieniu płyt nagrobnych, które upamiętniają żyjących niegdyś w Świdnicy mieszkańców. Kolejnym arcyciekawym punktem, który warto odwiedzić w Świdnicy, jest Kościół Świętej Barbary i Baszta Strzegomska. Zespół kościoła wraz z basztą Bramy Strzegomskiej z tysiąc siedemset pięćdziesiątego roku mieszczą się przy ulicy Basztowej dwa i stanowią jedyne ślady fortyfikacji i ich otoczenia na terenie Świdnicy. Obecnie w Baszcie Strzegomskiej na parterze znajduje się restauracja i koktajl bar. Na górnym piętrze Baszty Świdnickiej znajduje się sala konferencyjna Naczelnej Organizacji Technicznej, która w ciągu tygodnia jest otwarta dla zwiedzających. Po zwiedzaniu Baszty Strzegomskiej koniecznie wybierzcie się na spacer do parku generała Władysława Sikorskiego, gdzie czeka na Was ostatnia w tym zestawieniu atrakcja turystyczna i jest nią replika samolotu Czerwonego Barona Fokker D R jeden. Samolot Fokker D R jeden to replika trójpłatowego samolotu, w którym podczas pierwszej wojny światowej latał słynny Czerwony Baron Manfred von Richthofen. Obecnie Czerwony Baron jest ikoną popkultury i znaną legendą, a Urząd Miasta Świdnicy postanowił uhonorować go, stawiając w jednym ze swoich parków replikę jego samolotu. Manfred von Richthofen, aka Czerwony Baron, był wybitnym niemieckim pilotem, który jako pierwszy miał okazję oblatywać nową maszynę Fokker D R jeden. Obok samolotu Czerwonego Barona w Parku Świdnickim znajdziecie liczne tablice, które opowiedzą Wam historię tej wybitnej postaci historycznej.
I w tym miejscu kończymy naszą wspólną wycieczkę po Świdnicy na Dolnym Śląsku. Mam nadzieję, że wycieczka Wam się podobała. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, które miejsca podobały Wam się w Świdnicy najbardziej. Dziękuję Wam jeszcze raz, że byliście dzisiaj z nami i zapraszam na kolejną wycieczkę. Cześć, do zobaczenia na szlaku.